Robert Ruchała po ceremonii ważenia przed galą KSW 64. Robert, powiedz nam, no nie było już uprzejmości na tym ważeniu, choć humor ci dopisuje.
No humor mi dopisuje, bo co, wagę zrobiłem, naładowałem się, pojadłem sobie krówek. Dzięki mojemu dietetykowi, fitmakerowi naprawdę, no zrobiłem mega robotę, jestem zajebiście naładowany i po prostu naelektryzowany, żeby jutro wejść i zrobić roz...
Czujesz, że to były najlepsze przygotowania w twojej karierze i czy był taki dodatkowy ładunek emocjonalny, żeby jednak wyrównać pewne rachunki z przeciwnikiem?
Tak, to jest moja życiowa forma, przygotowuję się od lutego. Od lutego się przygotowuję do walki. No jestem naprawdę w życiowej formie, jeździłem, zdobywałem wiedzę, progresowałem. No już się naprawdę nie mogę doczekać. Ja chciałem wcześniej walczyć, ale no nie było rady i dopiero teraz dostałem propozycję na 23. I co? No jutro robię grzmot w klatce. A czy jestem... Drugie pytanie? Jakie było? Czy...
Czy czujesz jakąś dodatkową motywację do tego, żeby wyrównać rachunki?
Oczywiście, oczywiście, że tak, tak. To jest rewanż i jestem naprawdę dobrze nastawiony do tego, żeby się zrewanżować, no bo jednak przegrałem, to był mój jedyny pojedynek, który przegrałem, no i teraz mam ochotę się zrewanżować. Oj, przepraszam, pewnie mama dzwoni, <laughs> ale już tutaj wyciszamy. Nie, nie mama, dobra.
Ta życiowa forma wynika z treningów w Czerwonym Smoku. Chyba kapitalny ruch, co? Bo jest tam pod ciebie zwłaszcza doskonała ekipa.
Tak, no przede wszystkim forma, no to tak jak mówię, wyjazdy. Byłem na Teneryfie z Michałem Materlą, byłem w Czerwonym Smoku, trenowałem z Mateuszem Gamrotem, z chłopakami, z Borysem. No naprawdę, no jest tam ogromna, ogromna liczba zawodników, z którą mogłem porobić. No sama najwyższa klasa i no tylko się cieszyć, że w ogóle mnie tak przyjęli i no i kibicują mi super, naprawdę super wsparcie mam od nich. No i no nie mogę się doczekać, nie?
A jak się prezentowałeś na tle takich kotów, których nazwiska właśnie wymieniłeś?
No powiem Ci tak, wszyscy mówią, że to jest to, a skoro oni to mówią, to znaczy, że to jest to.
Starcie reklamowane jako pojedynek dwóch zawodników, do których ma należeć przyszłość, a tu bum, włączył się do tej narracji Szymon Kołecki, zaskoczony słowami Szymona Kołeckiego i tym wsparciem, którego ci udzielił?
Widziałem właśnie, wysłali mi też koledzy, mama mi wysłała, też nawet widziałem. No, jak to zobaczyłem, to myślę, o kurczę, nie? Naprawdę super się poczułem na sercu i że mam takiego kibica, no bo to jednak, no kurczę, Szymon Kołecki, no to mówi, no to jak, to nawet jeszcze było, jak leżałem w łóżku, no nie? Wstaję rano i kolega mi wysyła, za chwilę mama i mówi, o kurde, to aż wstałem z łóżka i sobie myślę, ja pierdzielę, no nie, muszę zaparzyć kawę. <laughs> No i no super, naprawdę super. Cieszę się.
Walka przy pełnej arenie, wysoko na karcie, to jest większa presja przez to, czy jednak większa motywacja?
Większa motywacja zdecydowanie, naprawdę mnie fani niosą na skrzydłach, ta energia od ludzi to jest to, czego ja potrzebuję, nie? To jest ten stres taki po prostu przerzucam w taką moc, jeszcze większą moc i no jak będę słyszał kibiców, no to po prostu będę na wyżynach swoich umiejętności.
Ciężko jest zachować zimną wodę, zimną głowę, <laughs> przepraszam, zimną głowę i nie myśleć jednak mimo wszystko o walce przyszłościowej przy ewentualnej wygranej.
Zimną wodę. <laughs>
Mówimy tu o walce o pas, a być może starciu z Danielem Rutkowskim, który no, zawitał do organizacji KSW.
Czy tak, no nie jest ciężko, bo no praktycznie w ogóle o tym nie myślę. No nie, ja się tak skupiam na tej walce teraz, że nie mam w ogóle parcia ani no nie chcę o tym po prostu myśleć. No nie, samo nawet mi do głowy nie przychodzi, żeby myśleć, co dalej.
Mhm.
Dalej będzie jak wygram z Patrykiem. To będzie dalej, a teraz skupiam się w 100%, w 150% na tej walce.
Analizowałeś walki Patryka Kaczmarczyka, jego ostatnie walki?
Oczywiście oglądałem bardzo dużo walk, moi trenerzy oglądali, analizowaliśmy, jest taktyka, jest wszystko, no muszę tylko wyjść i to zrobić.
A łatwo będzie powstrzymać temperament Roberta Ruchały? Pamiętasz, po pojedynkach twoich ostatnich rozmawialiśmy, że tam są czasami chwile szaleństwa i to chyba jest największy problem w twoim przypadku.
Tak, ale już jakby przeanalizowałem to wszystko, jest chłodna głowa. Jutro wchodzę, mam nadzieję, że pozostanie do jutrzejszego pojedynku to jak jest teraz i nie będę się chciał po prostu wyszczelić w pierwszej rundzie. Jak armata, jak kurczę piorun. <laughs>
Jak będą wyglądały ostatnie godziny do walki?
Ostatnie godziny do walki, no będę w szatni, będę się rozgrzewał, nie? To tak, <laughs> tak to wygląda, że przyjeżdżam na halę, czekam na swoją kolej, kiedy będę mógł się rozgrzewać, wchodzę na matę, rozgrzewam się i potem nastawiam już tylko głowę do tego, żeby wyjść, no nie? A teraz jak już w ogóle usłyszę tą muzykę, Lukasyno wleci i będę za tą kotarą, odkryję się, chyba kotarą, no nie wiem, co tam będzie dokładnie, bo nigdy nie byłem, ale się tam odkryję ta kotara i jak zobaczę tych ludzi, no to będzie to. To będzie
Powiedz na koniec, Pudzian czy Bombardier?
Pudzian, kurczę, no jak, no Pudzian, zawsze Pudzian. Pudzian to jest gość, nie? Pudzian to jest największy Polak, to jest, i w ogóle zrobiłem sobie z nim zdjęcie w końcu, bo zawsze chciałem mieć to zdjęcie i w końcu mam i normalnie Pudzila rozwala system. To jest, zobaczycie, zobaczycie, Pudzian wleci w niego jak dzik w sosnę. <laughs>
Czekamy, dzięki.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają, którzy kibicują, którzy wspierają. No, zobaczycie jutro mega widowisko. Pozdro.
Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.